Śpi i je. Cały czas. Termin był na 22 grudnia.
Czyli trochę przenoszona.
Tak, przenoszony.
A jak ma na imię?
Amelka.
Urodziła się duża?
3 kilogramy.
Wójta?
Tak, to wielka radość, myślę, dla wszystkich mieszkańców, nie tylko dla szczęśliwej mamy Kingi. Dla nas podwójna, bo w ubiegłym roku również pierwszy mieszkaniec powiatu piotrkowskiego urodził się właśnie w gminie Gorzkowice. Wybieraliśmy się w dniu dzisiejszym w odwiedziny z okazji pierwszej rocznicy urodzin. Okazuje się, że oprócz tych odwiedzin mamy drugie przemiłe spotkanie tutaj, w tej chwili w szpitalu. To bardzo miło. My cieszymy się jeszcze z tego powodu, że w gminie przeważa społeczeństwo młode. W wieku od 0 do 2 lat mamy ponad 300 w tej chwili mieszkańców. To bardzo cieszy. Nie obserwujemy <clears throat> w gminie Gorzkowice spadku ludności. I gro mieszkańców, bo około 3000 to mieszkańcy w tak zwanym wieku produkcyjnym, czyli ci, którzy w przedziale między 18 a 60 rokiem życia. Myślę, że to demograficznie cieszy i to dobrze rokuje dla gminy Gorzkowice.
Pierwsze dziecko z gminy Gorzkowice, ale pierwsze dziecko od 2 lat właśnie tutaj w szpitalu w Powiatowym Zespole Opieki Zdrowotnej przy ulicy Roosevelta.
No tak, takie szczęście. Nie wiem, czy to jest kwestia rzeczywiście, że tak dużo pań z Gorzkowic decyduje się na urodzenie dziecka i takie też akurat przypadek się zdarzył. No bardzo to oczywiście cieszy, że no u nas to się zdarzyło.